Ja się mam z tej strony KornasYT, a dzisiaj jak widzicie po tytule jest już zakończenie sezonu, jest już nowy sezon, tak właśnie dwunasty sezon, który nazywa się Pokaz Kaskaderski. No i tak, ten sezon będzie przez sześćdziesiąt dwa dni i też już zauważyłem, że jest nowa postać, która nazywa się Janet. I przy sobie przeczytamy. No i co, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli odcinek wam się spodoba. Przypominam, że jest mój drugi kanał z piosenkami, więc wybijajcie link w opisie. Myślę, że tamta się wam spodobała. <laughs> No i dobra, lecimy. Janet jest gwiazdą programu i chętnie wszystkim o tym przypomina. Gdyby tylko jej siostra Bonnie nie wpadała ciągle w tarapaty. A, no czyli już się dowiedzieliśmy, co ona robi. No i zobaczcie, widzowie, przygotowałem sobie takie rzeczy, więc odbierzemy sobie te pięćset punktów mocy, damy jakiemuś zadymiarzowi i, i pakiet odznak. Otworzymy sobie na początku cztery skrzynki, a te pięć zostawimy na później, więc oglądajcie odcinek do samego końca. A i jeszcze je, jak to Brawl Stars zawsze na koniec sezonu musi zminusować pucharki, no i miałem jedenaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć, a teraz mam jedenaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> A i właśnie dostałem e, za cały ten e, dwieście sześćdziesiąt e, gwiezdnych punktów. To jest mało. No, ma, no mało. Teraz właśnie sobie trochę wybijałem pucharki na Colette, na Gromie i na Griffie. Dobra, to po pierwsze bierzemy sobie pięćset punktów. Ja już wiem, do jakiego zadymiarza chciałbym je. Hmm. Albo wiecie co, widzowie? Ja jak trafię nowego zadymiarza z tych właśnie skrzynek, co będziemy otwierać, no to do, dopiero sobie doładuję te punkty mocy, jeśli w, w ogóle coś trafimy. No i zobaczmy. O! Klaszczący Griff, El Primo, spoko odznaki. No i dobra, otwieramy sobie te cztery skrzynki i zobaczymy, czy jakąś postać trafimy. Oczywiście teraz mogę same po, po postacie trafiać, żadnych gadżetów, żadnych star powerów. Więc zobaczymy, czy będzie się ta jedynka świecić. Uwaga, i ostatnia skrzynka na razie. No i nic nie ma. A, trzydzieści osiem punkty zadymiarza. Powiedzmy, że dajmy Brockowi. Nie wiem, nie, nie ulepszam go jeszcze. Ale tak, specjalnie zostawiłem, e, specjalnie czekałem na ten odcinek, żeby już zacząć otwierać te skrzynki od nowego sezonu, jak już się po- pojawi. Ponieważ mm, chciałbym trafić tą postać Janet. Nie wiem, czy ją trafię w ogóle, ale właśnie sobie ją wypróbujemy, bo wiem, że ona chyba lata, ma taki plecak odrzutowy. Testowałem ją kilka razy i ona tak, ona ma, że się tak zwęża. No fajnie, bo bardzo fajne.
Tak, tak, tak żaden zadymiarz nie miał. No i plecak latający. Jej jest fajny, bo zrzuca bomby. Więc no spoko, nawet zadymiar. Zadymiara spoko. Jeszcze tutaj sobie. No dobra, widzowie, już sobie przetestowaliśmy Janet. Ocena siedem na dziesięć, jeśli chodzi o jej, yy, o jej jakby no atak i super atak. No i zobaczmy, punkty życia trzy tysiące sześćset. No czyli tak jak legendy, prawie tak mało. E, no i tak, szybkość ruchu normalna, zasięg normalny, obrażenia tysiąc, szybkość przeładowania normalna, obrażenia osiem razy sześćset i zasięg krótki. No i dobra. To jeszcze sobie otworzymy jedną skrzynkę, ale to już z nowego tego, e, kar-, e, z, z nowego sezonu. A te cztery skrzynki otworzymy właśnie za chwilę po dwóch rundach. To na początku run-, e, rundę sobie zagramy gromem i go od razu sobie ulepszymy. A i wy wybijecie do mojego klanu Legends Win. Za, zawsze będzie ten klan w opisie. No i tak, mamy osiem, e, jest jeszcze dwanaście wolnych slotów, więc wbijajcie. I tak, chciałem zrobić, że, że, że nagram ze wszystkimi widzami odcinki. No pomyślę, czyli no spróbuję to, to, to zrobić. Na razie nagrałem z dwoma widzami, czyli z Mati, z Mati Brawl i z X-Maja. No, no tak. Jak właśnie widzieliście, i mam do odbioru te dwie, dwie, dwieście punktów mocy. No i właśnie sobie jeszcze zobaczymy, czy trafimy jakąś postać. To bym dał do niej te punkty mocy, ale wątpię, że mam jakieś szanse na postać nową. Ale zobaczymy. Zobaczymy, bo na chromatyka mam tyle, co na mitycznego chyba. Tak jest z tego, co kojarzę. A ja lecę na tą tarę. O jest. A i ja widzowie teraz się bardzo często staram grać właśnie w Brawl Stars, ponieważ chcę sobie dobić do, do dwunastu tysięcy pucharków, a ja tysiąc pucharków wbijam w dwa dni. Więc może dolecimy nawet do, do dwudziestki, ale nie, nie tak za pierwszym razem. Ech. Dobra. Oj, oj, oj. Źle rzuciłem. Chciałem ulta użyć, żeby Tarę pokonać, a mnie Pam pokonała. Ej, widzowie, za, za każde miejsce poza podium, poza podium otwieram jedną skrzynkę, za trzecie miejsce dwie skrzynki, za drugie trzy, a za pierwsze otwieram miejsce cztery skrzynki. Myślę, że takie coś będzie spoko.
No i dobra, zobaczymy sobie kolejna runda i kolejna gra Gromem właśnie. Dobra, Grom. Ja, ja w ogóle bardzo lubię Groma. E, chyba ja jak nagrywałem swój pierwszy odcinek z Brawl Stars, to, to było dwa miesiące temu. Tak, czas tak szybko leci. E, to mówiłem, że właśnie chciałbym mieć Groma. No i marzenie się spełniło, trafiłem Groma. Znaczy ja jakoś aż tak bardzo nie, nie chciałem, ale bardzo chciałem z epików, ze z epickich. Nie chodzi o to, że to jest mój taki ulubiony zadymiarz, bo mam, mam też innych ulubionych zadymiarzy, ale tego chciałem mieć. Jak, jak mi się, jak, jak pamiętam, to mówiłem chyba w pierwszym filmie moim na kanale, czyli to był pierwszy film z Brawl Stars. On zrobił mi aż trzysta wyświetleń, więc bardzo dużo. O, no i mamy czwarte miejsce. Więc jak będziemy mieć trzecie, no to będziemy mogli otworzyć dwie skrzynki. Oj. Proszę, pierwsze chcę, chcę wszystkie cztery otworzyć. Oj. A, help. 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 Dobra. Mamy drugie miejsce, czyli otwieramy trzy skrzynki. Trzy skrzyneczki. Uwaga, trzy skrzynki. Oczywiście big boxy. No, no i dobra, zobaczcie, jakie mam szanse w ogóle na... A, i widzowie, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że, że tu mam punkty mocy. I sobie kupimy tego megaboxa. No, więc sztos. No i dobra, kup, kupimy sobie do ładowania do Griffa punkty mocy. No i tak, zobaczę moje szanse w ogóle na trafienie. A wiecie co, widzowie, na koniec sezonu otwieramy me megaboxa i dużą skrzynkę. Dzisiaj to robimy taki malutki opening. Tak, punkty mocy plus monety. Hmm. Mi mityczny zadymiarz. No, nie są to duże szanse. Ale dobra, otwieramy na początku dużą skrzynkę. I nic. No i dobra, megaboxa za chwilę. Żebym miał postać, to muszę trafić albo siódemkę, ale jak, jak trafię siódemkę, no to tak nie wiem, czy będzie postać, ale jak trafię ósemkę, no to to już będzie pewne, że będzie postać. No i dobra, otwieramy sobie, zostaw e, trzy skrzynki, tak, trzy skrzynki. Tam otworzyłem big, big, big box, ale tamten się nie liczył. Ugh, no i dobrze. Po tej rundzie już ostatniej otworzymy sobie właśnie te skrzynki.
Zobaczymy, czy coś trafimy, no bo mityczny, no na mitycznego mam zero przecinek dwa sześć i to nie jest jakoś e, sporo, to jest w ogóle mało, bardzo. Wszystkie procenty szans, e, które są poza zero, mm, wszystkie, które procenty szans są poza zero, to, to są małe szanse bardzo. Dobra, jest siedem osób, ja tak trochę ryzykownie na środek, bo tam jest kiełek, który może mnie zaraz rzucić. Ale po soczek to ja będę pierwszy. Oj, oj, oj. No, dobra. Widz, widzowie, piąte miejsce. Ostatnia gierka <clears throat> i ostatnie skrzynki. No i widzowie, mm, moje szanse były teraz. Otworzymy sobie ostatniego Big Boxa i Mega Boxa. Mega Box, uwaga, ostatni, znaczy no Mega Box. Cyk i... Co? sto osiem. Widzowie, ja wam powiem, że sobie zostawię te punkty mocy, które mam w Alei Pucharów, ale te sobie odbierzemy, bo te właśnie mogę stracić, bo one są przez ileś tam... One są chyba jeszcze przez dwadzieścia godzin. No i dobra widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, bo lecimy właśnie po pięćdziesiąt. Tyl-, tylko z waszą pomocą może się to udać. No i co, myślę, że film się wam spodobał, jak już jest zakończenie sezonu. No i będę robił op-, openingi, dla, dlatego sobie zostawiłem te punkty mocy, żeby jak trafię postać, no to, no to wykorzystać. No i co? Widzowie, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.